I przechodzimy sobie teraz do pomiaru grubości powłoki lakierniczej. Ja zawsze mówię, że ja to robię na kilku miejscach tylko. Jeżeli ktoś by sobie życzył na większej ilości miejsc, to prośba o informację i to będę wysyłał już w wiadomości prywatnej, ponieważ zajęłoby to zbyt wiele czasu. To jest tylko podglądowo, żeby ktoś widział mniej więcej, to wszystko jest w oryginale. Jeżeli miałbym wykonać we wnękach pojazdu lub powiedzmy centymetr po centymetrze, to prośba o informację i będę wysyłał. Chociaż tak jak mówiłem, raczej nie trzeba mierzyć centymetr po centymetrze, ponieważ wszystko jest w oryginale. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o grubość powłoki lakierniczej. Zrobimy ostatnie ujęcie wokół auta. Reszta szyb oczywiście jest w oryginale. W razie czego też mogę wykonać zdjęcia lub nagrać filmik. A w przypadku jakichkolwiek innych pytań prośba o informację i będę wszystko przesyłał. Także pozdrawiam serdecznie.